Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy gotowi. Czuwajcie. Ostatnie dni roku liturgicznego i wezwanie do tego, aby czuwać. Jesteście synami światłości, synami dnia. Dzień należy do Pana, a noc, mrok, ciemność, tutaj tak jakby działał diabeł, szatan, siły zła. My jesteśmy synami światłości i mamy być świadkami tej światłości, żyjąc nawet w tym świecie, w którym jest ciemność. Spotykamy ludzi, którzy są zaciemnieni, którzy żyją w ciemności, którzy są pogrążeni w grzechu. A my mamy nieść światłość i mamy czuwać, aby ta światłość w nas nie zgasła, bo Pan przyjdzie. I dlatego jesteśmy ubogaceni w różne dary, charyzmaty, talenty. Mamy je pomnażać, mamy nimi służyć jedni drugim. Nie możemy zakopać talentu, nie możemy zaprzepaścić coś, co otrzymaliśmy od Pana. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości Twego Pana. Wierny sługa to ten, który spełnia swoje zadania, który po prostu jest posłuszny woli Bożej i realizuje swoje powołanie. I rozwija się. Otrzymałeś talent, rozwijaj go. Służ nim innym ludziom. Alleluja.